Dzień dobry, jest wtorek, 14 lipca. Rozpoczynamy briefing wideo Domu Maklerskiego TMS Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz i jestem analitykiem w Departamencie Analiz w Domu Maklerskim TMS Brokers. Na początek tradycyjnie kartka z kalendarza, która dziś zawiera kilka bardzo ważnych publikacji makroekonomicznych. Warto na pewno wspomnieć o finalnym odczycie inflacji z Niemiec, który okazał się zgodny ze wstępnym i w ujęciu rocznym wyniósł 0,1%. Bardzo ciekawe wydarzenie miało miejsce o godzinie 9:30. Wtedy właśnie publikowana była inflacja ze Szwecji, która okazała się słabsza od konsensusu, co doprowadziło do dość gwałtownej przeceny korony szwedzkiej. Kurs eurosek wystrzelił z okolic 9,35 do 9,40. Następnie godzinę później poznaliśmy kolejny odczyt dotyczący tempa wzrostu cen, tym razem w Wielkiej Brytanii. O ile inflacja CPI okazała się zgodna z konsensusem, to jednak inflacja bazowa niespodziewanie spowolniła do 0,8% w ujęciu rocznym w czerwcu. Konsensus zakładał wynik o 0,1 punktu procentowego wyższy. Doprowadziło to do osłabienia funta szterlinga. Następnie pół godziny później poznaliśmy dwa dość ważne odczyty ze strefy euro. Produkcję przemysłową za maj, która okazała się słabsza od konsensusu, a także indeks nastrojów ZEW z Niemiec, który niespodziewanie odnotował wzrost w stosunku do czerwca i ocena sytuacji, jeśli chodzi o ocenę sytuacji bieżącej. I ocena sytuacji bieżącej wynosi 63,9 punktu wobec konsensusu, który zakładał spadek z 62,9 do 60 punktów. Ocena perspektyw okazała się także nieco lepsza od prognoz, jednak słabsza od odczytu z czerwca. Dziś zaplanowane są jeszcze publikacje z Polski, podaż pieniądza i saldo rachunków bieżących. Jednak, jak wiadomo, nie powinno mieć to zbyt dużego wpływu na złotego, a także o godzinie 14:30 szereg publikacji ze Stanów Zjednoczonych i te będą już bardzo ważne także dla złotego, a najbardziej dla amerykańskiego dolara. Będzie to publikacja sprzedaży detalicznej za czerwiec. W ujęciu miesięcznym ma ona wynieść 0,3%. Przejdźmy do analizy wykresów. Na początek euro-dolar, który po wczorajszym podejściu w okolice 1,12 gwałtownie zawrócił i niemalże dotarliśmy do poziomu 1,0950. Około tego poziomu zlokalizowana jest ważna strefa wsparcia. Jeżeli doszłoby do jej przebicia, to należy liczyć się z szybkimi zniżkami w okolice 1,08.
Kolejny wykres to USD CAD, który podszedł pod szczyty z tego roku, ze stycznia, a także marca. Naszym zdaniem możliwe jest nawet wybicie tych szczytów, jednak konieczne do tego będzie obniżenie stóp procentowych w Kanadzie na posiedzeniu, które będzie miało miejsce jutro. Decyzja zostanie opublikowana o godzinie 16. Jeżeli dojdzie do obniżki stóp procentowych, to należy liczyć się nawet z wybiciem tych tegorocznych szczytów. Kolejne dwa wykresy to DAX, a także ropa. Na początek DAX, który wybił się z kanału wzrostowego, jednak wzrosty nie przyspieszyły w sposób znaczący. Być może mamy do czynienia obecnie z ruchem powrotnym w kierunku kanału i wzrosty będą postępować w kolejnych dniach. Oczywiście ważne będzie to, jak rozwijała się będzie sprawa grecka. Na jutro zaplanowane jest głosowanie nad reformami w greckim parlamencie, a pod koniec tygodnia w piątek o przyjęciu tego programu będzie decydował także niemiecki Bundestag. Jeśli chodzi o ropę, to mamy do czynienia z dość wyraźnymi spadkami w ostatnich dniach. Dziś doszło do porozumienia w sprawie Iranu. Porozumienie nuklearne zostało osiągnięte i naszym zdaniem, jeżeli dojdzie do wybicia poziomu 50-50, to ropa powinna zmierzać w kierunku 49 dolarów jeszcze w tym tygodniu, a być może nawet spadki będą głębsze. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji i zapraszam do odwiedzania portalu nonstoptms.pl.